Pokażę wam, kurwa, ręce opadają. <laughs> Flaki wołowe w rosole. Kurwa, niespodzianka. A to jest kuźwa leczo. Teraz drugie. Drugie. <laughs> Jaja jak balony. A to <laughs> druga niespodzianka. Prima aprilis. Herby gołąbki w sosie pomidorowym. A tu jest kurwa bigos. <laughs> Ja pierdolę, co pewnie się ktoś kurwa naćpał, <laughs> jak przyklejał te naklejki. Ja cię pierdzielę, co za kurwa debilizm. Mamy takich kurwa głąbów we fabrykach. To jest tak dla jaj. <laughs> Egon klabo jak cholera. To jest coś podobnego, jakby kupujesz rybę, pusta tam otwiera, <laughs> tam jest kurwa pasta do butów. <laughs> Ręce opadają. Zlikwidować to wszystko dziadostwo. No, przejadę się dzisiaj, piątek jest. Przejadę się na złomy. Co ciekawego. Kuźwa, wreszcie muszę ten przeszukać uszkodzenia w tym do badania, kurde, ciśnienia, bo przecież kuźwa tam nie wiadomo. Nie wiadomo, czy nie padł ten ala procesor. Jak to padło, to jest śmietnik. No co zrobić? Może mi na giełdzie się gdzie uda za jakieś marne grosze kupić. No bez tego nie da rady. Chodzi o to, że rano jak wstanę, żebym mógł sobie pomierzyć ciśnienie. Czy brać leki, czy nie brać leków. Dobra, jedziemy. Kurde, zimno dzisiaj niesamowicie.
No byłem na Sikorskiego, ale nic nie ma. Wziąłem tylko takie dwa małe młoteczki, jak to były w zestawie dla dzieci. Tam parę pilniczków i tyle. Jadę zobaczyć na Tartakową. Nie płaciłem za te pilniczki tego, bo przecież by mnie kurwa z gównem iść. Tego to bym jeszcze opierdolił, że przychodzę z pierdołą. Wziąłem do kieszeni. Grube rzeczy, owszem, ma takie bzdury, kurwa, to się szkoda ośmieszać. Kupiłem taką dosyć ciekawą przekładnię za 10 zł. Podejrzewam, że to od silnika, silnik. To trzeba rozkręcić w domu. No, dychę zapłaciłem. A 30, 252, to z silnikiem to było, bo silnika nie ma. No może zacznijmy od mniej ciekawych. Taka bardzo fajna lampka z przełącznikiem. Ja to wyczyściłem od środka. I taki próbny przewód, bo ten przewód to nie pasuje do tak zabytkowej lampki. Nie wiem, jakiej to produkcji jest. To jest standardowa żarówka. Mamy taka, ta żarówka to badziewie tam. To ledwie świeci. No. I przełączniczek tu jest. Pstryczek, przełączniczek. O. Teraz, bo to wtedy przed czyszczeniem to tak chodziło śmiesznie. A teraz elegancko. Fajna sprawa. To będę sprzedawał. Będę miał co sprzedawać na tego. Na giełdzie. Taka w ogóle lampka to w granicach 3 dych. To taniej to nawet mowy nie ma. Bo za zwykłą oprawkę to z dychę trzeba zapłacić. No i teraz ciekawsza rzecz. O kurwa, to waży. To waży za dobre 3 kilo.
Szkoda, że ktoś jakiś cymbał odkręcił kuźwa ten silnik. Tu jest zębatka skośna. Tu było pewne łożysko. No i co widać tą zębatkę, to jest bardzo ciężkie i to jest z wolnobiegiem. Dzisiaj to już nie mam siły, żeby się bawić tym. Tu jest jakiś magnesik, nie wiem do czego to służy, czy to chodzi o obroty, czy o co. Nie wiem, czy to będzie pasować do standardowej ramy. To będzie trzeba rozebrać i obejrzeć to w środku. Tam może być... To ciężkawo chodzi, dlaczego? Bo tu są zimeringi. Żeby się tam jakieś błoto nie dostawało. Chyba tak, no. Kurwa, tak fajna sprawa i ktoś rozpieprzył to. No ale to można coś tam pokombinować, na przykład koło pasowe i silnik. Nie wiem, no na razie to nie mam pomysłu. I widziałem coś podobnego, to nie to samo. Może mi się uda znaleźć to w internecie. I tu pisze BWA C1-S 36 V 250 W i numer jakiś. No i to jest moc prawdopodobnie silnika. Zębatka jest w bardzo dobrym stanie, tu nie ma co gdybać. No i tu jest miejsce, nie wiem, czy to na osłonę jakąś otwory, że tu jakaś osłona była, nie mam pojęcia od jakiego to roweru. Jak ktoś wie, to proszę o jakąś wskazówkę. Tu wygląda na silnik, że był silnik, no. Jakiś tam, cholera wie, no musiał być krótki. No chodzi o pedały, nie? Żeby nie przeszkadzało. Fajna, fajna rzecz, no. Groszowa sprawa, zapłaciłem groszowa sprawa, no trzeba będzie to rozebrać. Naprawdę super konstrukcja. Tylko kurde, no nie wiem, czy dopasuje taką zębatkę. Bo tak patrząc tutaj po tej ośce, tam wewnątrz, otworek taki podtrzymujący, to ja nie wiem, czy coś takiego zdobędę. No może. Dobra. Za takie pieniądze to... I aha, bo miałem powiedzieć.
Coś podobnego widziałem jako element nie ramy, tylko samo coś takiego, podobne, no nie takie samo. Cena była 2,5 tysiąca. No to spora cena. Nowe, mówię o nowym, nie o używanym, tylko o nowym. No i oczywiście ze silnikiem, nie? No, potem moje podejrzenia padają na to, jak to było mocowane. Tu są takie kołki z jednej i z drugiej strony i na przykład tuleja jakaś tam, no mówmy tam lekko poza gwint i w tej tulei były dwa otwory, żeby się to nie obracało. Ustawiona pozycja i tak dalej. I z tej strony się nakręcało się tą nakrętkę, żeby to ciasno było. Natomiast ten magnes, to ja podejrzewam, że tu było jakieś jeszcze urządzenie do czytania impulsów obrotu pedałami. I to było pewno w systemie tam gdzieś. I czym szybciej się kręciło, tym ten silnik jechał szybciej. To jest takie, dlatego tu są te magnesy. To jest tylko mój taki domysł, bo tak rzeczywiście to nie wiem. No i trzeba będzie to rozebrać, jak działa ten wolnobieg, bo naprawdę nie mam pojęcia. Prawdopodobnie tu trzeba tą nakrętkę odkręcić, zdjąć tą tarczę zębatą, no i rozebrać. No nie ma siły teraz, żeby się katować z tym i tak dalej. Bardzo fajna sprawa to jest. Może być na przykład zastosowanie do jakiejś tam, ja wiem, no hulajnogi z napędem dodatkowym na pedałach, gdyby nam brakło prądu. Fajna rzecz. Można jakiś tam projekt z tego zrobić ciekawy. Tak to wygląda. No. Zębatka jest w ładnym stanie. Kopiuję pliki, wiecie, bo to są programy amigowe i kurczę, no płyta już taki stan, no średni, żeby to uratować. Prawdopodobnie przeniosę to na dysk twardy.
Żeby to było, kurde, no bo utracić to, a to od takiego znajomego to już ma ładnych parę lat, no. A z 15 lat to ma, jak nie lepiej. No i on mi udostępnił to i poprzegrywał mi na płytę. No dziękuję mu bardzo, nie wiem nawet, czy on żyje dalej. No bo to już trochę lat. Dobra, niech się to kopiuje. Mam nadzieję, że to się skopiuje do końca. No udało się, zajebiście. Tu jest wiele emulatory, no wiele, wiele fajnych rzeczy. Muzyka, natura, Paint, no wiele fajnych rzeczy. No kopiuję, kurde, tą płytę z danymi Amiga, bo kurczę, żeby mieć kilka kopii, bo no płyta to nie jest trwałym nośnikiem, a druga sprawa, te pliki przeniosę, całe, wszystkie pliki na dysk twardy, który mam taki zapasowy, no, z danymi. No kto wie, no, czy tego nie użyję kiedyś tam. I tam jest Workbench 3.0, 2, 2.1 i tak dalej. No wiele, wiele fajnych programów. Na przykład Workbencha można przenieść sobie na dyskietki i tak dalej. Mam dyskietki 2DD. Może w przyszłości gdzieś trafi się Amiga, to miałem gdzieś myszkę i muszę poszukać jej. Tylko myszkę. Na resztę posprzedawałem, no. No była kasa potrzebna i... No na Tartakowej nic nie ma. No i po drodze byłem kupić cienkopis do opisania płyty CD. Chodzi mi konkretnie o te płyty, co kopiowałem na Amigę. Jadę do domu, bo to nie ma co. Jest tak kuźwa zimno, że trochę się ogrzałem w tym sklepie. O, źle trafiłem. Wszystko wywiezione. O, przejechałem się chociaż trochę powietrza. A tu co? Co za przeoczet? Dziadostwo.
Tu jakieś wkrętarki. No zobaczymy. Tu jakieś gaśniki. A to jest olbrzymy. No prawdę mówiąc, nic nie ma. Trzeba się zbierać. Kurwa, pogoda się znowu zmieniła. O dupę roztrząś.